Dzień dobry moi drodzy, mamy dzisiaj dziewiętnastego marca i zobaczcie, co Kamanek robi. Siedzi sobie i miesza jajecznicę. Dlaczego, Kamanek, mieszasz jajecznicę i dlaczego jest jedenasta, a my dopiero jemy śniadanie i w ogóle to mamy wolne?
Na naszą rocznicę.
Jutro jest nasza szósta rocznica, słuchajcie, marzec. Dzisiaj rano padał śnieg. Co ty na ten temat, Kamil, myślisz?
Nie lubię śniegu o tej porze roku.
Ale zauważyłeś, że zawsze na tą naszą rocznicę jest jakaś taka zimna pogoda?
Pamiętam dwa lata temu to byliśmy świadkami minus dwudziestostopniowych mrozów na Mazurach i pękającego lodu takiego.
Tak. No, za tydzień ma być piętnaście stopni. Mieliśmy gdzieś jechać, ale robią lockdown, więc nigdzie nie pojedziemy. Najwyżej będziemy sobie gdzieś tutaj zwiedzać.
Idziemy do Łodzi.
Trochę powiem wam, że się zdołowałam, no ale czekam na tą jajecznicę, bo jedzenie zawsze mi poprawia humor. Witam się z wami już po drugiej stronie obiektywu. Chciałam wam też pokazać moje nowe włosy. Co sobie zrobiłam teraz na włosach? A zrobiłam sobie, słuchajcie, taki truskawkowy odcień rudości. W środę byłam u fryzjera, dzisiaj mamy piątek. I już dzisiaj umyłam te włosy po swojemu i ułożyłam tak, jak lubię. Wiecie, jak to jest po fryzjerze. Podobały mi się też trochę takie rude blondy, ale pani powiedziała, że jeszcze musimy trochę poregenerować te włosy, żeby zacząć je rozjaśniać. Ona zaproponowała mi taki truskawkowy, taki trochę odcień rose gold i bardzo mi się podoba. Dajcie koniecznie znać, czy uważacie, że do mnie pasuje. A jeśli chodzi o naszą rocznicę, mamy powtórkę z rozrywki. Rok temu mieliśmy zaplanowany wyjazd, chyba mieliśmy jechać do Torunia, no ale stał się lockdown i wszystko zostało zamknięte. A w tym roku nie będziemy siedzieć w domu, bo ja już mam tego dosyć, potrzebuję zmiany otoczenia. Mieliśmy jechać na parę dni do Poznania, ale jako że hotele są zamknięte, postanowiliśmy, że jednak zostaniemy w domu, ale nie będziemy siedzieć w domu. Teraz wsiadamy w samochód, pojedziemy dzisiaj sobie na spacer do Łodzi. Przez te cztery dni, bo mamy wolny piątek, sobota, niedzielę, poniedziałek. Postaram się za dużo nie siedzieć w kuchni, chyba że może upiekę jakieś ciasto, bo też już mam pomysł, ciasto albo ciasteczka. Trzeba się wyrwać z domu, ubieramy się i wskakujemy do samochodu.
Jesteśmy w galerii i słuchajcie, kupiliśmy trzy pary butów, bo w C C była super promocja i nawet mnie coś skapnęło. Jestem już taka głodna. Trzecia para butów, słuchajcie, była za free. Kierujemy się w stronę jakiegoś jedzonka, już jest szesnasta. Właśnie wylaliśmy kawę. Nie można jeść w centrum handlowym. Wzięliśmy sobie maczka na wynos, bo już jesteśmy głodni. Kamil ma wieśmaka. Masz, Kamanek. A ja mam jalapeno burgera. Boże, jaki placek mały. Dobry. Jemy. Chyba wracamy do domu, bo zrobiła się nieciekawa pogoda, pada śnieg. Taki śnieg z deszczem, że zrobiła się plucha. Rozłączamy się i odezwiemy się pewnie już z drogi albo jakiegoś innego miejsca, albo w domu. Wróciliśmy do domu i słuchajcie, zrobiła się zima. Ogródek mamy cały biały. Wyjeżdżaliśmy rano wiosną i wracamy zimą. Mam tutaj nasze zakupy. Zaraz wam pokażę, co kupiliśmy. Trzy pary butów, w tym jedną dla mnie. Jakiś czas myślałam o Vansach. Na wiosnę sobie wzięłam e, Vans. Mam nadzieję, że nie obetrą mnie jak konwersy. W sumie to już od dawna chciałam je spróbować. Wzięłam takie najzwyklejsze czarne, takie, o których zawsze myślałam. Myślę, że na wiosnę będą fajne. Takich bardziej sportowych stylówek. One normalnie kosztowały dwieście trzydzieści dziewięć złotych. Kamanek upolował fajne promocje. Był chyba na mniejszej czarny.
Tylko...
Przeceniony z trzystu dwudziestu dziewięciu na dwieście trzydzieści dziewięć. Takie fajne czarne budki wiosenne Gino Rossi. W ogóle w C C C jest teraz dużo fajnych marek, bo są i Conversy, i Vansy, Gino Rossi, Bugatti, Wranglery były.
Nie wiem.
I druga jest prawie taka sama para, tylko że ma inny kolor, brązowy. No bardzo ładny, pokaż. Te były tańsze, nie?
sto sześćdziesiąt cztery.
sto sześćdziesiąt cztery z...
Znaczy łącznie wyszło nam, że zapłaciliśmy sto siedemdziesiąt złotych za parę butów.
One są na zameczki, a tamte też są na zameczek?
Mhm.
Fajne, naprawdę fajne. Takie w twoim stylu są te butki. Także masz dwie pary butków na wiosnę, bo one chyba nie są ocieplane, nie? Nie, one są takie wiosenne typowo. Także się obkupiliśmy, nie zwiedziliśmy dużo.
To nawet sto sześćdziesiąt złotych, sto sześćdziesiąt, mówiłem sto siedemdziesiąt, sto sześćdziesiąt złotych.
Nie zwiedziliśmy jakoś super dużo, bo potem się skiepściła pogoda, ale chociaż nie, zrobiliśmy zakupy. My sobie teraz chwilkę odsapniemy, może obejrzymy sobie jakiś film. Idziemy jeszcze dzisiaj, Niuniu, na zakupy do Netto, bo lodówka nam się kończy.
Podjechać.
A jeszcze wam nie pokazałam, jaki mi mąż sprawił prezent. Zobaczyliśmy przy wyjściu z galerii takie stoisko z lizakami i z żelkami i Kamanek mi sprawił takiego lizaka. Będę go jadła chyba dwa lata. Moi drodzy, właśnie obejrzeliśmy film. Kamil, jak on się nazywał?
Zabójczy umysł?
Nie, Zabójcze złudzenie. Zdecydowanie go wam nie polecamy. <laughs> Nie, Kamanek?
No nie.
Nie, był słaby. Miał to być taki dramat z dreszczykiem, psychologiczny thriller, a wyszło, że się śmialiśmy z prawie co drugiej sceny już w tej części, gdzie się akcja rozkręciła.
Thriller.
Nie polecamy. A teraz się będziemy zbierać. Zrobimy jakieś zakupy, bo już lodówa z tego co widzę świeci pustkami. Warzywa i owoce nam zeszły. Trzeba kupić coś świeżego. Koronne życie i koronne rozrywki, jaka do sklepu na zakupy. To by pomyślał.
We don't have very long.
What is your verdict? Find the defendant guilty. The deadly narcotic. Ladies and gentlemen of the jury.
You've got to get a hold of yourself.
No dobra, kochani, jesteśmy w domu i e, zaczynamy haul zakupowy. Mleko, to już Wam kiedyś pokazywałam. Kukurydzę w puszce. Może zrobię tą sałatkę z tuńczykiem. Kamanek wziął słonecznik, montę, cukier puder, bo już mi się skończył do wypieków. Jako że mamy teraz urlop, to wzięliśmy sobie trochę grzeszków. Mamy tutaj jedne żelki, serek, delikatny z pomidorami na spróbowanie, rzodkiewkę. Wzięłam tą herbatę, jabłko z karmelem, może zaraz sobie zaparzę. O Jezu, Kamil wziął całe opakowanie grześków. Miał ich nie brać. Kamil lubi te wafelki. Następne, słuchajcie, żelki, bo żelek nigdy dość. Lody to są ale takie magnum, sześć sztuk, to jest fajna przekąska. Batat. Właśnie albo robię frytki, albo wrzucam do zupy. Kamil bardzo lubi suszone owoce, także mamy rodzynki, żurawiny. Wzięłam borówki, bo ja bardzo lubię do owsianek. Włoszczyzna na zupkę, suszone morelki, płatki owsiane, bo się już kończą właśnie do owsianki. I widzę, że tutaj jeszcze z włoszczyzny wypadł seler. Kamil też kocha orzeszki, fistaszki, ja to tak średnio za orzeszkami przepadam. I tu, słuchajcie, mamy grzechy naszych wakacji. Czyli cebulowe krążki, serowe chrupki i chrupki orzechowe. Jeżeli jesteście gdzieś w sklepie, koniecznie sobie spróbujcie wędliny o nazwie kindziuk. Uwielbiam kindziuka. To jest jedna z moich ulubionych wędlin. Tu wzięliśmy dla dzieciaków na Wielkanoc zajączki. Jarmuż, bo nam się skończył. Spód do pizzy, będziemy robić pizzę. Święty Graal, czyli balsamico. Tak się zastanawiałam w którymś z vlogów, skąd on jest. On jest właśnie z Netto. Do pizzy taki ser, tarty. Musicie o mnie wiedzieć to, że ja nienawidzę kroić i trzeć. A że mamy wakacje, to yy, słuchajcie, ja nie mam zamiaru stać jakoś specjalnie przy garach. Kolejne ulubione rzeczy Kamila to takie pysie. Co mnie naszło, wzięłam pasztet. Bardzo miałam ochotę na pasztet i wzięłam z pomidorami. Haribo jajka, takie trochę wielkanocne, więc też wzięłam te żelki. Mamy bardzo dużo żelek, nie wiem kiedy my to zjemy. Nawóz do róż. Mam jeden krzak róży od strony wejścia i będziemy jeszcze sadzić róże. Wzięliśmy kadarkę. Była e, za całe siedem złotych, ale nie wiem co jest w tych winach kadarki, że one mi bardzo smakują. Na dzisiaj mamy kadarkę. Warzywka, papryka, oczywiście musi być, kocham paprykę. Do humusa, czy właśnie do jakiejś pasty, czy sam seler naciowy. Tak samo w formie przekąsek. Pomidorki w takim koktajlerze. Kolejny święty graal w połączeniu balsamico i syrop z agawy. To są świetne sosy do sałatek. Wzięłam też mąkę, mąka z kłoskiem, krupczatka typ pięćset, bo właśnie tej typu pięćset nie mam. No i mąka mi wylądowała na spodniach. Cukinię, jako że Kamil kocha, po prostu uwielbia placki cukiniowe. Takie też małe marcheweczki do przegryzania. Winogrona, bo słuchajcie, były w fajnej cenie. Były po siedem dziewięćdziesiąt.
Coś, czego już nie brałam milion lat. Parówki. Berlinki, jedne o smaku pepperoni, a drugie o smaku jalapeno. Jeszcze, słuchajcie, takich nie próbowałam. Chociaż powiem wam, że te parówki serowe są beznadziejne, bo tego sera tam jest jak kot napłakał. Ciekawe, czy to nie będzie też taki bubel. Anek czyni honory. Nie pokazywałam wam, ale wstawiłam. Mieliśmy taką mrożonkę na trudne czasy. Kalmary w cieście, także zaraz sobie zjemy. Anek otwiera winko. I ja zrobiłam jakąś taką najprostszą sałatkę z sałatą i z pomidorkami i właśnie z sosem balsamico. A mamy różne sosy do kalmarów. Także dzisiaj tak na grubo. Dzisiaj się nie wysilamy jakoś, żeby było bardzo zdrowo. Wyciągnąć te kalmary, chociaż ja nie wiem, ja bym je jeszcze trochę zarumieniła chwilę, czy minutkę.